Witam. Dobry wieczór. Pamiętacie, jak yy, macie powiadomienia na YouTubie i was denerwują? To możecie ustawić sobie przerwę na YouTubie. Pokażę wam, jak działa ta funkcja. Będzie dzisiaj, jak ustawić przerwę na YouTubie. Wchodzimy na, na YouTube. Następnie Następnie wchodzimy na nasz kanał. Ustawienia. Ogólne. I mam tak. Y, ustaw przerwę. Ustaw przerwę na YouTube. Tu, może, tu można ustawić na przykład, od której do której godziny ma się i przerywać ten nasz powia- nasze powiadomienia, od której do której mają być przerywane. Ustawić. Jak ustawimy godzinę, od której do której mamy dostawać powiadomienia, to klikamy OK i już mamy włączone. Ustaw przerwę na YouTubie. A żeby wyłączyć, to klikamy ten niebieski przycisk i wyłączymy nasz, naszą przerwę. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Pozdrawiam, do następnego odcinka.